E, dobra, bez jaj. Okej. Poznaliśmy wszystkich bohaterów, teraz pora poznać ostatni teren działań, po jakim będziemy się poruszać w trakcie kampanii we Flashpoincie. A jest nim Kołgujew, opustoszała wyspa gdzieś na północy. Głównie lasy iglaste, stare zabudowania. A pierwszą misją, którą tu rozegramy, będzie poszukiwanie szyłek, które później zniszczymy.
Danger!
Alpha, this is Swordfish three. We're showing a contact heading for your position. Looks like a tank.
Będąc pierwszy raz na Kołgujewie, naprawdę trudno jest tutaj się poruszać i zlokalizować bardzo szybko szyłki, no ale teraz już nie będzie to takiego, takim problemem dla mnie, gdyż wyspę dosyć dobrze znam. A więc szyłki mamy tu, w tej oto bazie, gdzieś tutaj i w tej oto bazie. Tak więc znajdujemy się mniej więcej gdzieś na południe od pozycji pierwszej szyłki. Zniszczone budynki i bazy wojskowe to jedyny krajobraz, jaki znajdziemy tutaj na, na Kołgujewie. Musimy być też bardzo czujni, gdyż w całym terenie chodzą patrole przeciwnika, a alarmy nie są zbyt pomocne tutaj. No i proszę bardzo, mamy pierwszą szyłkę.
Papa Bear, this is Alpha one. We see a Shilka sitting pretty at grid Delta Golf seven three.
Oczywiście niszczyć ich nie będziemy. O, nawet się zaznaczyła na mapie. Niszczyć ich nie będziemy, gdyż nie jest to celem tej misji. Oczywiście bardziej kozaccy gracze mogą się za to wziąć, aby podbudować nieco swoją ocenę. W razie gdyby poprzednie misje były zawalane i był, byli zagrożeni e, wywaleniem z wojska. Jednak w kontekście całej kampanii jest to bez sensu i do niczego nie prowadzi, gdyż w zadaniu zniszczenia szyłek wrócimy na Kołgujew już niedługo i ro-, rozpoczniemy w ten sposób operację ataku na tą wyspę.
Nine o'clock, target two hundred.
Ale to później. Tymczasem lokalizujemy szyłki. Dobra, mamy drugą szyłkę.
Tylko czemu on się nie chce oznaczyć?
twelve o'clock. Enemy. Soldier. two hundred.
Trzeba będzie bliżej podejść. Lepiej nie, bo jak załoga się załaduje do szyłki, to się zrobi niezła rzeźnia.
One o'clock.
No proszę bardzo, żołnierze.
Unknown. Target one thousand.
Tych dwóch możemy sobie wykosić.
Ten o'clock. Soldier. fifty.
Nie zaalarmują oni nikogo. Baza, gdzie my jesteśmy? Jest ta baza. O kuźwa. E, dobra, bez jaj. Chciałem drugi raz oznaczyć tę samą szyłkę. Mała dezorganizacja. No dobra, nieważne. Suniemy dalej. Pod osłoną drzew. Zresztą tak będzie najbezpieczniej. Zbliżamy się do tych kamieni. Jesteśmy tu. Jest jeszcze kawałek i będziemy widzieli następną szyłkę. No, proszę bardzo. Stoi.
Alpha one to Papa Bear. There's a big fat Shilka at grid Echo Alpha seven five.
Jak to powiedział James, wielka i tłusta. Ostatnia szyłka znajduje się w bazie, którą pokazałem gdzieś na początku misji na mapie. Jest to mniej więcej na północ od pozycji szyłki, którą przed chwilą oznaczyliśmy. Tam mamy jeszcze ognisko. O, tamte zabudowania, do których prowadzi ścieżka. Jeszcze ich nie widać, ale powinny się już niedługo pojawić, gdyż jesteśmy całkiem blisko.
Aha, proszę bardzo, jest trzecia szyłka.
Papa Bear, this is Alpha one. You can stick a pin in your map at grid Echo Bravo seven three.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o lokalizowanie szyłek. Teraz pozostaje nam jedynie się ewakuować.